Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Teraz jestem obecnie w jakimś parku tutaj w Tychach. Słuchajcie, chcę Wam dzisiaj powiedzieć, co się wydarzyło i że jestem tak bardzo szczęśliwa. Ale ja Wam pokażę tylko na początku, jak bardzo jestem szczęśliwa. Czekajcie, ja Was tutaj położę sobie.
Pokaż, połóż nas.
Tutaj sobie
Co to jest? O co chodzi teraz? Czemu kolana ma na wierzchu? Ja nie wiem, czy to pod jakiś grzech nie podpada. Ja myślę, że jak najbardziej.
siedźcie, tak. I teraz tak, czy ktoś tu jest?
Bezbożnica.
Nikogo nie ma, to możemy zrobić...
Ale patrzcie tutaj, tutaj też wyryte, a tu są uda. A co to są uda? Pokazane? Puszczalska. Kolana nie dupa, nie ślin się. Ja się nie ślinię. Tylko mówię, że to jest grzech. Nie podpada, bo kostki zasłonięte. Poczekaj, zaraz zobaczymy, czy kostki zasłonięte.
Tak. I teraz tak, czy ktoś tu jest? Nikogo nie ma, to możemy zrobić...
Patrz. Kolana, porwane po prostu ciuchy i kostki odkryte. Ramiono gołe. Ja nic nie dodaję. W dodatku ramiona. Ja nic nie mówię, JH, ale teraz sam musisz chyba przyznać rację. Bluzka przewiewna, ramiona odkryte. To jest straszne. Ja naprawdę jestem... Ja jestem przerażony w ogóle tym, co się dzieje obecnie z Najką. Odsłonięte. Ja bym nawet powiedział, że ramiona gołe! A co oznacza gołe u kobiety? Przecież słyszeliśmy, co Najka mówi o takich kobietach.
Ja tak
Ramiona, kolana, pięty.
bardzo jestem szczęśliwa, nawet nie macie pojęcia, wiecie, jeszcze możemy taki piruecik zrobić, tak?
Jeszcze się kręci i eksponuje swoją goliznę. Masakra. Anna, hej, hej.
Słuchajcie, powiem wam, co się dokładniej stało,
Na stos! Na stos! Rzuciliśmy nad życia los. Na stos, na stos. O ileż mąk, ileż cierpienia. Nie przydam ci racji. Tylko dla zasady.
bo jestem w wielkim szoku, naprawdę w ogromnym szoku, że wreszcie do tego doszłam, do tego momentu, ile mnie to łez kosztowało, ile stresu, ile wypłakałam jakby takiego bólu z siebie, jak bardzo samotna się czułam, ile plotek usłyszałam na swój temat, ile takiego nękania, złorzeczenia, życzenia mi takiego śmierci, wszystkiego, co
Ladacznica. O ileż krwi przelanych łez. Pomimo to nie ma zwątpienia. Dodawał sił wędrówki kres. Pa, ba, ba, bam, bam. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada. Oj, zajebista piosenka, znaczy zajebista, piękna piosenka. Taka silna, mocna.
najgorsze, co się wydarzyło właśnie teraz. Czuję, jak to wszystko tak odlatuje w niepamięć. Pan Bóg wysłuchał wszystkich moich modlitw. Ja całą nowennę odmówiłam w tej intencji. Moi drodzy, jestem tak bardzo szczęśliwa, nawet nie macie pojęcia,
Co się stało, Najka? Nie trzymaj w niepewności.
ile mnie to wszystko kosztowało. A teraz jest wreszcie spokój. Czajcie to? Wierzycie w to? Co ja? Ale to wam może na koniec powiem, słuchajcie.
Teraz słuchajcie, chcę wam opowiedzieć o kilku innych sprawach.
Hej, hej, Dareski.
Słuchajcie, niedawno miała miejsce takie moje przemyślenia w ogóle w związku z tym, słuchajcie, one wyglądają tak, taka miejsce, taka sytuacja miała, ja mówię chaotycznie, bo jestem strasznie szczęśliwa. Pewnie zrozumiecie, o co mi chodzi później, gdy usłyszycie, o co chodziło, ale wracając.
No pewnie.
I słuchajcie, pewnie kojarzycie, że teraz w mediach jest teraz taka moda na to, żeby mówić wprost o swoich granicach w związku, o tym, czego my chcemy od partnera, czego nie chcemy, żeby po prostu
Przewin do końca. Bezbożnica napisała przewin do końca. Jestem? Jestem, czy mnie nie ma? Dobra, jestem, bo piszecie coś.
pod gwałt. No pewnie kojarzycie, o czym mówię tutaj, ale kochani, i teraz ja ostatnio wyraziłam w mediach swoje myślenie na temat właśnie loda, na temat seksu oralnego i powiedziałam, że ja bym tego nie chciała robić właśnie nawet po ślubie, że dla mnie to jest brak szacunku do samej siebie i to jest taka moja granica. I wiecie, mój mężczyzna uważa tak samo, skoro z nim jestem, no to sobie wyobraźcie,
Jesteśmy w wolnym kraju, więc mogę na przykład mówić, że nie wierzę w takie coś, nie? Mogę mówić. Ale tylko tak mówię. Kara boska, dokładnie.
że on zna wszystkie moje poglądy. Ale ludzie, internet, TikTok wybuchnął. I wiecie, ten filmik się wybił na 1 800 000, 1 800 000 i słuchajcie, i tam wyszła w komentarzach afera. Ludzie mi życzyli wszystkiego co najgorsze, że facet mnie zostawi, że pewnie gdy facet się o tym dowie, to mnie zostawi, że pewnie zostanę sama taką cnotką niewydymką do samego końca swojego życia. I teraz pytanie
Jakiego słownictwa w ogóle używa Najka? Coraz bardziej wulgarna się staje.
moje, niektórzy ludzie serio uważają, coś tu mam, że niektórzy ludzie serio uważają, że ja bym swojemu mężczyźnie o tym nie powiedziała, a w mediach bym o tym mówiła. Ja nie wiem, oni sobie, ci niektórzy ludzie chyba wmawiają, że mój facet o to niczym nie wie, że on nie wie, że ja takich rzeczy nie chcę po ślubie, ale w mediach o tym mówię wszem
Handra. Mam kontakt, wiesz co, pewnie jakbym się odezwał, to powiedziałby, że spoko.
i wobec. Zaczajcie to, żeby swojemu facetowi nie mówić, ale w mediach o tym mówić. No ja nie wiem. Inni ludzie, no wiadomo, że oni tam nie wiedzą, że ja jestem w związku, to siam, to ja wam to. Ale powiem wam, że ja jestem w szoku, że kobiety również pisały właśnie takie rzeczy. I ja wam powiem, teraz właśnie to jest to, co ja kiedyś wam nagrywałam na temat pornografii, że to wszystko właśnie stamtąd się wzięło, że tamta jest geneza właśnie tych lodów i tak dalej. I wiecie co, jeśli ktoś chce sobie to robić, to niech sobie to robi. Ja
Niech sobie to robi i idzie do piekła od razu, nie?
uważam to za brak szacunku i ja bym tego nie chciała, bo to jest moja granica i ja bym się po czymś takim czuła źle w związku. Gdyby mężczyzna, w sensie mój mąż ode mnie tego wymagał.
W związku z czym?
No to jest bardzo przykre, jak to wszystko się widziało, jak ludzie mi życzyli wszystkiego co najgorsze. I wiecie, chodzi o to, że w mediach to najbardziej te
Ja jej życzę wszystkiego co najlepsze. Ja wiem, że może to brzmieć dziwnie z moich ust w stosunku do Najki, ale jak najbardziej życzę jej wszystkiego co najlepsze, moi drodzy.
kobiety mówią o tym, żeby mówiły kobiety
Myślałem, że z Openera się to wzięło, to ja też tak myślałem.
nie, co im się nie podoba i tak dalej. Ale jak ja coś powiem, to jest oczywiście najgorsze to na świecie, bo Najka musi dosłownie czasami nawet chyba dawać wszystko, czego tylko partner potrzebuje, bo inaczej jestem uznawana za gorszą przez tych
Najka, ale to jest proces. Tak jak chodzisz na siłownię i na przykład po 2 miesiącach zobaczysz efekty, a po roku to już będą super efekty, tak samo u ciebie. To nie jest tak, że powiedziałeś coś sobie i pojawiły się osoby, które powiedziały, no, że rozumieją i tak dalej, a drugie powiedziały, że nie, że co ty gadasz. Tylko to jest proces. Ty budujesz, budujesz ciągle ten proces nienawiści wobec siebie, gadając głupoty i oczerniając ludzi i teraz zbierasz tego plony.
To nie jest tak, tak jak mówię, to nie jest tak, że wypuściłeś sobie film, że o tam nagrywasz sobie jakieś tam rzeczy i później coś powiedziałeś, powiedzmy, kontrowersyjnego dla niektórych ludzi, tylko gadasz głupoty, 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 hejtujesz, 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 uważasz się za świętą, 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 nagrywasz coś i ludzie cię jadą. Więc nawet jak teraz będziesz mówiła jakieś tam inne kontrowersyjne rzeczy, które nie będą aż tak kontrowersyjne, to i tak będziesz jechana za to, że wiele lat nagrywasz filmy, w których po prostu jedziesz po ludziach, no. No tak to wygląda.
Ludzi. Ja jestem w szoku, że niektórzy ludzie właśnie też uważają, że nie ma takiego mężczyzny jak ja, że mężczyźni to tylko
No nie uważam, że jest taki mężczyzna jak ty, to masz rację. <laughs> Haha.
liczą na seks i tak dalej. I ja wam powiem, wiecie dlaczego tak jest? Dlatego, że ci ludzie sami takich facetów poznają. Ja kiedyś, jak miałam, wiecie, taki przełom 18-19 lat, to poznawałam też tylko, znaczy nie o 19 to nie, bo wtedy byłam w związku, to 18. Gdy miałam 18 lat, to poznawałam tylko takich facetów, co zależało im dosłownie na jednym. Nie znałam żadnego mężczyzny, który chce żyć czystości. A mój mężczyzna sam tego chce. I ja wam powiem, ja jestem w szoku takim pozytywnym, jak mi kobiety opisują, że również poznały kogoś takiego, że tego jest więcej. Szczególnie ja widzę na przykład, jak był taki moment, kiedy zostałam już Najką, to był już rok 2020, 2021 i mężczyźni zaczęli do mnie sami pisać, że oni też mają takie myślenie, ale ich kobiety znowu chcą to robić przed ślubem, a oni nie.
Nie, tylko mi tego nie rób!
I oni nie wiedzieli, jak z nimi rozmawiać i tak dalej. Także ja się bardzo cieszę, bo ja dzięki temu właśnie jak
Tego jest więcej, tak, takie demonizowanie w ogóle. Nie no, powiem tak, no tak zupełnie szczerze, jeśli są faktycznie pary, które nie chcą takich rzeczy robić, to spoko, to mi nic do tego, nie? Tak mówiąc zupełnie poważnie, bo zawsze ja zauważyłem, że jak gadamy o Najce, to zawsze jest ten moment, że ja muszę powiedzieć coś zupełnie poważnie. Ponieważ później są szoty, ludzie nie kumają Nike, nie wiedzą, co ona zrobiła, nie wiedzą, jakim człowiekiem jest i ja później się naśmiewam, jestem złym człowiekiem, więc tak zupełnie poważnie, jak ktoś nie chce tego robić, spoko, jak ktoś chce to robić, spoko, nikomu nigdzie nie zaglądam, komentujemy tylko to wszystko, co mówi przez pryzmat tego jej całokształtu, o tak.
żyję, co pokazuję
Najważniejsza zgoda obu stron na takie czekanie, a tu nie ma czekania, tylko niechęć z obu stron, że mówi.
w mediach, nawracam wiele osób. Ja
Ja też żyję w czystości, myję się 2 razy dziennie. No ja dzisiaj 3 razy. Ten kod nie działa. Co ty mówisz? Zaraz będę pisał do tego. Zaraz będę pisał, człowieku. Czekaj. Już patrzę. Już patrzę, człowieku, już sprawdzam. Nowe zamówienie, prosta. Już. rs.ancymony 12.
Aktywuj. Nie no, działa. RS, patrz, tak o. Nieprawidłowy kod. rs.ancymony12. Tylko proszę ja ciebie, Maćku, ten kod to nie jest ten kod, jak się rejestrujesz, bo to nie jest ten kod polecający, tylko jak się zarejestrujesz i dopiero jak będziesz miał dietę, to będziesz miał podaj ilość dni, później będziesz miał podaj nazwę diety, tam dieta bez weekendów i masz kod rabatowy, to wtedy to wpisujesz dopiero.
Dostaję praktycznie każdego najmniejszego dnia chociażby jedną wiadomość, że komuś pomogłam
Dobra, okej, no, spoko. I dziękuję za zaufanie. Bardzo mi miło, na pewno nie będę zawiedziony.
zbliżyć się do Boga, że ktoś dzięki mnie zaczął też żyć w czystości, że zaczął się szanować,
Lanel daje muta byle komu, bo ktoś się odezwa nawet do Atari, może czas straci uprawnienia, jak ma tak odwalać. Aga, ale z tego co widziałem, nie przeczytałem dokładnie, ale no znów się kłócita. No zawiadomiłem wtedy he. No mówiłem, że wredna jesteś złośliwa, why? Czyli Fagata twoja idolka. Wolę muta jak razi was to, co pisze. Komentarz usunięty. Obrazi mnie, jest okej. Nie dostał muta. Ode mnie to raz. Ile masz lat? Proszę się nie kłócić. Dymy, dokładnie. Dam muta. Proszę się nie kłócić, moi drodzy. I dawać muta jedynie osobom, które są... Zaraz właśnie, Mindstorm przyszedł, zaraz może pogodzić was. Zaraz przyszedł wujek Mindstorm będzie was teraz godził. Proszę się tutaj nie kłócić i nie dawać muta jedynie osobom, które faktycznie są toksyczne albo wyzywają, ok? Z góry dziękuję.
że nie robi tego z partnerem.
Ja ostatnio dostałem, bo ktoś chciał pokazać, że może. Nie będę pokazywać palcem. Mała syrenka. Oj, to bardzo nieładnie.
Nawet gdy robi, to nagle z tego zrezygnował, bo tak im się podoba to, co właśnie ja promuję w mediach. I to jest przecudowne uczucie. Ja się tak bardzo cieszę, że ja ludzi zbliżam do Boga. Następna, kochani, kwestia, to ja wam powiem, planowałam sobie wyjazd nad morze i ja wam powiem, chciałam jechać na 3 noce, czyli w sumie 4 dni.
Mnie oddalasz. Do Gdańska?
Powiem wam szczerze, jak zobaczyłam ceny, to się oficjalnie przeraziłam i zrezygnowałam. Ja wam
Oficjalnie. Masakra.
powiem tak, za 3 noce z moją siostrą, czyli na 2 osoby chciałam, ja chciałam, czyli tak, w skrócie, chciałam jechać ze swoją siostrą, czyli zaczęłam oglądać najtańsze właśnie, zrobiłam sobie w filtrach te najtańsze i zobaczyłam, że najtaniej za 3 noce i oglądałam i Kołobrzeg, i Gdynię i wychodziło, że najtaniej to był przedział tak 980 albo 850, to było najtaniej.
Gdańska nie. Za 3 noce.
Ja wam powiem, jak zobaczyłam, że za 3 noce taki koszt, że prawie 1000 zł za 3 noclegi, no to ja wam podziękuję naprawdę tym wszystkim ludziom. Ja rozumiem, że to jest drogie, ale ja uważam osobiście teraz, że lepiej wyjechać chyba na tydzień za granicę niż właśnie tam. Bo wiecie, jak doliczycie sobie do tego wszystkiego jedzenie, pociągi i tak dalej, no to
Ale to zależy gdzie. No kurde, nie wydaje mi się, że... Inaczej, są na pewno takie lokale, ale 3...
W sezonie zawsze drożej. Z dnia na dzień też jest drożej. Ale wydaje mi się, że naprawdę można znaleźć jeszcze taniej. Jeśli tylko chce się przespać i nic więcej, to tanio. Jeśli chce się mieć fajne warunki, to drożej. Jeśli chce mieć fajne warunki i jeszcze śniadanie, to jeszcze drożej. Ja jeżdżę we wrześniu na urodziny zawsze, gdzie patrzę, to noclegi dla dwóch osób od 400. No właśnie, no. Ja zapłaciłem za dwie noce 700 i nie płaczę. Takie czasy każdemu ciężko i chce zarobić. No i każdy chce zarobić i każdy chce gdzieś wyjechać odpocząć, nie? To jest, wiesz, no... Żyćko, no.
Wychodzi za samo morze około 1500. No ja wam powiem, nie chcę aż takich pieniędzy wydawać nad morze. Wolę pojechać sobie za te pieniądze na dłuższy wyjazd w góry, a jak nie, to na dwa wyjazdy. Bo mam teraz od 24 urlop, no i chcę go jakoś właśnie
No to cały czas mówi, że się przespać nie chce. A, przepraszam.
spożytkować tak jakoś dobrze. Chciałam też jechać, powiem wam szczerze, że do Poznania, do Warszawy. Chciałam się właśnie tam z widzami spotkać, ale ostatecznie nie wiem, jak to będzie wyglądać.
No Warszawa też może być droga. Ale też może być tania.
Naprawdę nie wiem, bo nie wiem, ja nie chcę takich dużych pieniędzy, bo wiecie, ja zaoszczędziłam sobie pieniądze na wyjazd nad morze i tak, znaczy
I ktoś w chałupie 4 kafle zgarnął, nie? Srana sprawa.
na wyjazd nad morze szczególnie, ale powiem wam szczerze, że nie sądziłam,
W takiej katolickiej rodzinie przykazanie nie kradnij.
że to aż tak drogo wyjdzie.
Nieładnie.
Wiecie, ja sprawdzałam hotele, gdy były, wiecie, luty i tak dalej i wtedy wszystko było tańsze.
Majne kleine, hej, hej.
Ja też jakaś głupia,
Ja byłem w poniedziałek w Sopocie i za łóżko w pokoju wieloosobowym zapłaciłem 140 zł. To jak na moje tanie, najtańsza oferta na Booking. No właśnie, można, naprawdę poszukać, pokombinować, zawsze można coś znaleźć tańszego.
mogłam sobie już wtedy, wcześniej to wynająć, no ale
Zawsze można w domu zostać z takim podejściem. No to też jest wyjście, nie? Można sobie na przykład, patrz. Można Wapes 4K. Zobacz. Takie coś sobie włączasz? Źle ci? Mamo, możemy pojechać nad morze? Mamy morze w domu. Morze w domu, nie? Więc tajka. Jak nie chcesz wydawać nic, to patrz, na przykład 8 hours of fascinating sunset over the tropical beach with calming wave sound 4K UHD. Git? A co tu jest takie najwięcej? Co tu się wydarzyło? Ktoś przechodził na golasa? Chyba nie. Nieważne.
dobra już. No, uczę się na błędach, w każdym razie nie podoba mi się to, chyba jakoś będę musieć dalej to myśleć i tak dalej.
Siemano, Fili.
No, w każdym razie, kochani, teraz już przejdźmy do ostatniej rzeczy, czyli to, co się tak bardzo z tego cieszyłam.
O! W końcu.
Kochani, pewnie kojarzycie, jak jeszcze tutaj niedawno wam mówiłam, że dostałam taki nieprawomocny i tak dalej, co się to działo w mediach, że ludzie mnie nękali,
To jest najgorszy dzień w moim
O!
że ludzie, ten właśnie cały ośrodek pisał, że właśnie też wygrali, znaczy no prawie wygrali, bo wyrok jeszcze nie był prawomocny i tak dalej.
Widzieli ręce w lesie? No, ale Gawin oglądaliśmy. Nie wiem, czy to powiedziałem, czy tylko pomyślałem. Na wszelki wypadek. Dawaj lajka, nie bądź najka, dokładnie.
Wiecie, ja mówiłam wtedy, że ja się od tego odwołuję, Że mam nadzieję, że jakoś wygram. Ja wtedy byłam sama, nie miałam wtedy żadnego prawnika, nie miałam nikogo, komu bym mogła o tym wszystkim powiedzieć. Tam jeden taki znajomy mi
Czy szeję będę tatuował? Wiesz co? Nie będę tatuował, bo nie jestem tatuażystą i ona jest już wydzierana, więc szeję na pewno nie będę tatuował.
pomagał, taki inny znajomy prawnik, ale to nie był jakby prawnik, który miał własne biuro, tylko że to był taki ziomek, co po prostu mi pomagał, mi wszystko tłumaczył.
Siema, siema, Juto.
I ja wam powiem, ja się tyle napłakałam, tyle łez wylałam, całą nowennę pompejańską odmówiłam w tej intencji, żeby właśnie Pan Bóg pomógł i to wszystko wygrać, bo ja wtedy byłam zupełnie sama, ja nie miałam na kogo
Napisał szyję, nie umiesz czytać. A ja przeczytałem, żeby zażartować. Nie umiesz żartów, nic w ogóle. Oddała ten worek, jak inni oddalają to pytanie. Dokładnie.
liczyć. Pewnie kojarzycie, co się w mediach działo, jak wszystkie portale pisały o moim wyroku.
No żartuję przecież.
Ja pamiętam, że nawet starzy znajomi, którzy ze mną nie gadali po 3-4 lata, nagle zaczęli pisać i się pytali, co się dzieje i tak dalej, jak to dalej wygląda,
<laughs> Jak wlatuje nowenna, to sprawa jest poważna. Ta, shit just got real.
czy mam teraz te wszystkie prace.
Ta, dokładnie. Wjeżdża nowenna pompejańska, wjeżdża nowenna pompejańska u Nike i wtedy Jezus Chrystus robi tak.
Shit just got real.
No wiecie, a ja się od tego wszystkiego odwołałam i ludzie zaczęli mówić, na przykład taki Dominik Bos mówił, Mateusz Spysiński. Dominik Bos w ogóle jakoś tak powiedział w pewnym momencie, że powinnam się do tego przyznać i powinnam dostać jakby, przyjąć tą karę, jakby ten wyrok na to, no coś takiego, jakoś tak to parafrazując oczywiście, że mam to przyjąć, bo inaczej bym dostała coś gorszego i tak dalej. I ja jestem szczerze ciekawa, czy teraz te wszystkie media, czy wszystkie te Mateusze Spysińskie, czy Dominiki Bosy,
Majster, dobra. Wszystkie Mateusze Spysińskie. To jest nas kurwa więcej? Chyba nie.
wszystkie te inne influencerki, influencerzy, którzy na TikToku czy to na YouTubie mówili o moim wyroku, powiedzą wprost, że prawomocnie moje śledztwo zostało umorzone, czyli
Nie powiem. Padło pytanie, nie powiem. Najka, a ja kieruję do ciebie kontrpytanie. Czy na przykład opowiesz nam o tym, jak twoja mama stanie przed sądem za to, co pisała na Facebooku o Ukraińcach, czy nie? To jak ty mi odpowiesz na to pytanie, to ja ci odpowiem na twoje. O!
oficjalnie śledztwo zostało umorzone.
Rozglejrzyj się, uciekaj, policja już cię ma.
Jestem dosłownie niewinna i wyrok jest prawomocny. To nie jest tak, że on był nieprawomocny wtedy, gdy były te wszystkie prace społeczne. Wyrok jest prawomocny. Nawet nie macie pojęcia, jaką ja teraz czuję ulgę w sercu, że wszystkie te modlitwy zostały wysłuchane, że później ostatecznie ktoś się tam do mnie zgłosił, ktoś mi pomógł
No dobra, ale to po co na przykład ona poszła do prawnika, skoro modlitwy zostały wysłuchane? Bez sensu.
i tak dalej, że ostatecznie
Albo, albo. Mateusz Spysińskie? Ta, w multiwersum obłędu.
wszystko udało się zrobić
Mateusz Spysińskie z innych multiwersów, nie czajcie, że jeden jest łysy bez brody, jeden w ogóle hawajskich koszul nie nosi, jeden ma, wiesz, dread albo długie włosy z kitkę splątane. Pojebana akcja.
tak, że jestem właśnie osobą totalnie niewinną, bo tak to powiedzmy, w ogóle tak jakby nigdy nie było, żadne śledztwo powinno być prowadzone, jak mi to właśnie ten mój prawnik tłumaczył, że skoro właśnie śledztwo zostało umorzone, tak naprawdę nie było nawet podstaw do tego, żeby właśnie jakąkolwiek właśnie sprawę zaczynać. Także to jest cudowna informacja. Jestem też ciekawa, czy OMSIK to opublikuje, że właśnie
Pomóż Mony kłócą się. Nie kłócić się!
śledztwo zostało umorzone i tak dalej.
Zaraz was uspokoję, wszystkich. Wszyscy bana dostaną, poza JH.
Jestem ogromnie, ale to ogromnie szczęśliwa. Dziękuję serdecznie wszystkim tutaj za modlitwy. Dziękuję wszystkim za jakiekolwiek wsparcie takie słowne, za dodanie mi otuchy w tym trudnym dla mnie czasie. I ja wam powiem, zauważyłam też, że bardzo wiele rzeczy zmieniło się w momencie, kiedy poznałam swojego chłopaka. Nagle wszystkie sprawy zaczęły się
Ej, powiedzieć wam coś? Wiecie, jaki chłopak ma na imię? Mateusz.
układać. Wiecie, ja też się dużo modliłam o dobrego męża, ja też
No i Mightstorm oczywiście też. Spokój tutaj, tak? Znaczy nie zbanuję.
dwie nowenny w tej intencji odmówiłam. Nie wiem, jak to będzie dalej z przyszłością i tak dalej, ale wiem, że obecnie jestem bardzo szczęśliwa. Dużo rzeczy mi się poukładało i tak dalej. Jestem bardzo szczęśliwa. Jakbyście pomyśleli o każdym aspekcie w moim życiu, to wszystko się poukładało. Jestem bardzo, ale to bardzo szczęśliwa i po prostu nie umiem więcej słów wyrazić, niż po prostu wszystkim wam tutaj dziękuję.
Suspicious?
Dziękuję wszystkim, którzy mi pomogli, którzy zgłaszali się do mnie z ofertą pomocy jakiejkolwiek, takiej nawet słownej.
Proszę bardzo, nie ma problemu.
Szukaliście mi niektórzy nawet prawników i tak dalej. Jestem wam bardzo wdzięczna. A co i tak się okazało, że ostatecznie nikogo nie potrzebowałam, tak w sensie, tak wiecie, że nikt nawet przed sądem mnie nie bronił, bo nie było w ogóle żadnej sprawy sądowej, dosłownie nic nie było.
Konik honor.
To jest coś pięknego, wszystko się samo wyjaśniło
Wszyscy to wszyscy. Lanel, Aga, kto tu jeszcze? TFT i Akari. Proszę się nie kłócić. Jest sobota, ktoś tu napisał ładnie. Jest live'ik. Proszę się nie kłócić, ok? Możemy tak zrobić, że od teraz już nie ma żadnych odpowiedzi. Już starczy. Już starczy, ok? Już.
i no. I z okazji wam dziękuję wszystkim za donaty, za jakiekolwiek wsparcie, czy to słowne.
Dzięki wam Symon na operację. Coście mu zrobili, dokładnie.
Dziękuję wam za każdą modlitwę. Wiem, że też niektórzy dawali za mnie na mszę i widzicie, Pan Bóg czyni cuda.
Jadę, no, Amka Hamka da nam na przykład teraz. Ale nie za Najkę, dziękuję bardzo. No ta co zostało ofiarowane.
I jestem chyba na to istnym przykładem, że Pan Bóg po prostu czyni cuda, jeśli się naprawdę w Niego wierzy. Dużo też modliłam się w tym czasie do świętego Ekspedyta, który jest
Święty, trzeba mieć Ekspedyt na imię? Ale jak masz na przykład Ekspedyt na imię, Expelliarmus! Jak masz na przykład Ekspedyt na imię, to masz gotowe.
patronem spraw takich nagłych i w ogóle. Odmówiłam też nowenny do świętej Rity i w ogóle do świętego Judy Tadeusza. Jechałam też do Częstochowy, więc ja w tym wszystkim widzę właśnie obecność Pana Boga, że On po prostu opiekuje się mną.
Hej, hej Marta.
I dziękuję
Do której cisnę? No do drugiej dzisiaj, do drugiej live'ik.
przy tej okazji właśnie wszystkim i wiem, że wy możecie w to nie wierzyć, ale ja widzę, jak w moim życiu Pan Bóg działa, bo wszystkie problemy rozwiązały się w momencie, kiedy odmówiłam nowennę
Na obie, czy tylko jedna? Czy tylko jedna koniec końców będzie? To jest inna operacja, Margaret Rybalska.
We wrześniu będzie jedna operacja, natomiast to nie są te dwie operacje, o których mówiłem, ponieważ te dwie operacje, o których mówiłem, to jedna będzie kosztowała 30 tysięcy, a druga będzie kosztowała 35 tysięcy. Także to już będą bardzo grube operacje, bardzo poważne mojej Izabelki. No, ale o tym na razie nie ma co gadać, bo nie ma. Także lećmy dalej.
Pompejańską. Innego na to środka nie ma, skoro nawet nikogo nie poznałam ani nic. To było coś wspaniałego, coś cudownego, że gdy byłam sama, nagle później odmówiłam nowennę, później jak zaczęli się do mnie ludzie zgłaszać i oni zaczęli mi pomagać, także dziękuję wszystkim.
Nowenna.
No, jutro jadę na właśnie takiego grilla z taką fundacją właśnie, która się właśnie wtedy do mnie zgłosiła, która mi też pomogła, także im też dziękuję bardzo. Bardzo fajnie ostatecznie było i cieszę się, że przeżyłam tak trudny okres, że tyle wycierpiałam. Natomiast zrobię o tym i tak osobno filmik. W każdym razie, kochani,
Koniecznie, koniecznie. W tym filmiku znowu będzie mówiła o Mateuszu Spysińskim i Dominiku Bosie na bank. Stawiam 10 zł.
teraz już się zwijam, bo idę do sklepu i będę robić jakiś obiad i za niedługo widzę się też ze swoim chłopakiem, także bardzo się cieszę, bo jedziemy w sumie z nim jutro na tego grilla.
Margaret, dzięki. Dobra. Proszę bardzo.
Dużo z nim teraz czasu spędzam, dlatego jestem tak mniej obecna tutaj, bo wiecie, są wakacje,
No i super. Grill zamiast nowenny. Cieszę się, że tyle wycierpiałam. Myślałem, że wycierpiałeś. No to JH też dużo wycierpiałeś, bo jednak nie jesteś tu z nami w momencie, gdy oglądamy Najkę.
jest ciepło i bardzo
Ja kiedyś odmówiłem nowennę i złamałem nogę. Przypadek? Nie sądzę.
dużo z nim czasu spędzam. Mam nadzieję, że to rozumiecie, że jestem teraz taka bardzo spokojna i taka bardzo radosna.
Tak to jest. Anna, dzięki.
W każdym razie mam nadzieję, że wszyscy ci influencerzy też sprostują te słowa,
Raba, dzięki też. Najka, powiem ci tak, co tu prostować, jak sama się wypowiedziałaś. Natomiast ja bardzo chciałbym, żebyś, jak już jesteś tak otwarta i szczera, to żebyś i taka, to nas, no, cofajcie swoje słowa, to bardzo chciał, żebyś opowiedziała o tym, co twoja mama pisała na Facebooku. To było fajne też, to było ciekawe.
że powiedzą wprost, jaka teraz jest prawda, a nie, że dalej będą podtrzymywać właśnie to, że mam jakikolwiek właśnie wyrok, podczas gdy serio wyroku nie mam, jestem niewinna.
High-tech, to prawda.
Wyrok, znaczy postanowienie sądu jest prawomocy, bo to nie jest wyrok, bo żadnej sprawy nie było prowadzonej ani nic. W każdym razie, kochani, to tyle. Dziękuję wam wszystkim za wszystko. Dziękuję za donate. Jak coś, to macie wszystkie linki w opisie. Pozdrawiam was serdecznie i buziaki.